Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku Trzech Klatek. Tym razem jesteśmy w Bytomiu. Tak, jesteśmy na rynku w Bytomiu i mam nadzieję, że dzisiejszy temat, który wylosujecie, sprawi Wam jakiś kłopot, bo po ostatnim nie mieliście żadnych kłopotów, to teraz czas na kłopoty. Eee, oczywiście jak zwykle są e, zadania łatwe i trudne. Dobra, ale zanim, e, zanim wyciągniemy koperty, zanim wylosujecie, to zdecydujmy kolejności i zdecydujmy, kto znowu tutaj z Was wyciągnie asa, damę, trójkę.
Wyciągnie.
Proszę bardzo, Agnieszka, nie zaglądajcie, pokażcie przed siebie. Paweł pierwszy, <laughs> Kuba drugi, Agnieszka ostatnia. No dobrze, słuchajcie, czas na, na zadanie. Ty losujesz.
No.
Proszę bardzo, twoja decyzja.
Pierwszy to niech będzie już ta pierwsza koperta.
No dobrze, no dobrze. Nie otwieraj. My idziemy w takim razie gdzieś na herbatkę, e, a za chwilę do ciebie wrócę.
A ty się męcz.
Nie, poczekaj tutaj z chłopakami, pilnujcie go. E, za chwilę wrócę i otworzymy kopertę. Misiu, czas otwierać kopertę.
Pysiu? Otworzyć?
No jasne, że tak, na co czekasz? <clears throat> Na pewno jesteś ciekaw.
Temat zadania: samotność. Czas dwadzieścia minut, miejsce akcji, wyznaczony obszar.
Czyli rynek.
No jest tutaj taka mapa zrobiona i rynek.
Tak.
Obiekty wszystkie dostępne, filtry również wszystkie dostępne, akcesoria i gadżety wszystkie dostępne.
Tak, czyli wszystko, co mamy tutaj.
Taka piękna.
Tak jest. O czym myślisz, powiedz mi, jak chcesz do tego tematu podejść? Ja sobie to zabiorę, bo to się przyda jeszcze.
Dużo rzeczy by było. No nie trzeba się rozejrzeć.
Ale tak pierwsze, co, pierwsze powiedz mi, co, co, o czym myślisz, jak myślisz samotności?
Co? No widzę już dużo samotnych ludzi takich.
Samotny człowiek.
Tak.
Okej.
No to pierwsza rzecz, jaka przychodzi, a tym bardziej tutaj parę osób jest takich chyba nawet.
Czy będziesz, będziesz chciał jakoś... E,
Ale wolę, wolę, mało mamy czasu, ale i tak czy tak zrobię.
masz dwadzieścia minut, a powiedz mi, czy będziesz chciał wykorzystać jakieś dłuższe czasy? Czyli na przykład szare filtry?
Hmm.
Czy nie? Czy raczej, raczej, raczej będziesz szukał
Można, można, można by było.
samotnych ludzi?
Ja bym chętnie jakiś filtr wziął.
Na jaki obiektyw się teraz decydujesz, takim będziesz pracował przez dwadzieścia minut, nie?
Chcę to.
Setka?
Tak, dla odmiany nie, nie mogę zawsze być szerokokątny.
No to tak. Yy, z N D-ków mogę Ci dać wszystko tak naprawdę. Mamy nawet N D tysiąc, jakbyś chciał.
Dwa stopy, cztery, a może cztery stopy jeszcze. Cztery.
Dobra, dwadzieścia minut, startujemy.
No. Czas start.
Paweł, powodzenia. Baw się dobrze. Ciao.
Idziemy. Musimy się przejść, zobaczyć, co w trawie piszczy, co w Bytomiu piszczy. Tu by było fajnie coś zrobić. Przepraszam najmocniej, cześć dziewczyny. Mam na imię Paweł. Robimy taki program fotograficzny. Robimy zdjęcia, no taki edukacyjny. To będzie na Pokochaj Fotografię na portalu fotograficznym i ten.
Mhm.
I mam gorącą prośbę, jakby któraś z Was mi zapozowała.
Ojej, ja źle wychodzę na zdjęciu.
Nie, no dobrze. Bo nie, zależy mi chodzi o to, że wiesz, żebyś była taką osobą, no wiesz, za, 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 zamyśloną, coś w tym stylu, żeby to właśnie przypominało taką samotność, nie? I nawet, bo to rozumiem, że z tyłu jest twój rower.
Tak, tak.
I fajnie by było jeszcze go właśnie gdzieś też wkomponować z boku. No. Na takiej zasadzie. Zrobimy?
Się mogę spróbować, może Magda też
Fajnie. Zdjęcie, zdjęcie jak najbardziej ten. Wymienimy się mailem. Ja później nawet mogę tobie zdjęcie wysłać.
Okej.
To idziemy próbować.
No dobra.
Nie, książki niech zostaną. To jest taki zawsze fajny akcent. Wiesz co, ja sobie... Może wiesz co, zobaczymy tutaj. Może rower, wiesz? Damy tak... On stopki nie ma, nie? Ale fajny rowerek.
Mojej siostry. Ale no.
Wiesz co, spróbuj tutaj usiąść. Ja sobie najpierw pomyślę nad kadrem, a potem, potem jeszcze wymyślimy dokładnie ten, wiesz? Asiu, czekaj. Cześć, witam. Wiesz to na, na sekundę chciałbym krzesełko, ale tylko za ogrodzeniem tutaj, bo nie mam, nie mamy statywu, a muszę e, bez tego, wiesz? Dzięki śliczne. Może tutaj by było fajnie. Jeszcze dalej. Hmm. Muszę sobie ten czymś podeprzeć.
Wiesz co, ja sobie mniej więcej wykadrowałem. Ja tam jeszcze będę chwilę pokombinował. Chodź z tej strony jednak, bo tam mamy troszkę fajniejsze tło. Usiądź sobie z tej strony. Może fajnie jakbyś, wiesz co, tak, wiesz, gdzieś patrzyła w dal, nie? I taka, wiesz, zamyślona, możesz na koleżankę się nawet, wiesz, z...
Tylko że koleżanka by ci mi się... Ale spróbuję, okej, dobra.
możecie się, wiesz, o czymś tam. I teraz będziemy już, mam sobie mniej więcej ustawione. Teraz musisz tak, wiesz, starać się, żebyś w ogóle nie ruszała się, bo to są takie naświetlenia e, jednej klatki około dwóch trzech sekund będą, wiesz?
Dobra.
Dlatego, że chcę ten efekt tej rozmytej wody mieć z tyłu, wiesz? No. Także ja ci tam dam znać, najpierw się możesz, wiesz, gdzieś zapatrzyć w jedno miejsce, później jeszcze zobaczymy. Fajnie też patrzyłaś w tamtą stronę, też fajnie wyglądało, wiesz? Widzisz? Tutaj, widzisz, taka mgiełka jest, bo ktoś przechodził.
Mhm.
Jego nie widać, a widzisz, ty jesteś, ty się tutaj, ty jesteś zamrożona, można powiedzieć, na tym, w tych dwóch sekundach. Nie? Coś takiego. Fajne. Co, spróbujemy jeszcze jakieś z, jedn- z jednego kąta i, i ten, co? No, myślę, że nie zabieram wam dużo czasu.
Dobra, dobra. Nie, jest spoko.
Fajnie.
To e, ja...
Chodź jeszcze tutaj na róg, wiesz? Rowerek, zauważ, że jest fajnym akcentem takim, nie? No. Do książki ze szkoły.
A do sprzedania, ale nikt ich nie chce kupić, także...
Jeszcze to krzesło tylko wezmę. I staraj się nie ruszać, zrobię ze trzy klatki, tak, wiesz? No, trzy, cztery i uważaj. O, tak jak właśnie jak możesz nawet gdzieś patrzeć w dół, wiesz? Znów się woda uspokoiła. Nie mów, że brakło czasu. Co?
trzydzieści sekund.
No to super.
Ale piękną dziewczynę masz. I taką spokojną.
No, chyba już.
Nie zdążyłem zrobić.
Ma świetny rower. Gratuluję. Podobało mi się tamto wcześniejsze.
Znaczy dużo jest takich.
Podobało mi się, jak ona się nie patrzy.
No, no, właśnie te, dlatego ten.
Słyszysz?
O, jest to.
Słyszysz?
Widzisz, i tam ludzie są z tyłu rozmazani, widzisz? Mam świetną ostrość.
Tak, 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 tak. Dobra.
Także o to chodziło. Dobra, idę się...
Teraz wygląda świetnie.
Obiecałem, że wyślę zdjęcia, więc idę zostawić.
Gdzie, skąd, komu zabrałeś?
Wymienię się mailem. Odniosę krzesło i wracam. Wymienimy się mailami.
Cześć. Przyszło.
O to mi chodziło. Co... Tak pod program. No, myślałem o starszym człowieku, ale
Aha, pokaż dziewczynie, bo jest ciekawa. Powiem Ci, że e, koniecznie mu zostaw maila, niech Ci wyślę kilka tych.
to jest świetne.
Pokaż te wcześniejsze też z ukosy. Zresztą na tym rowerze fajne światełko leży.
No. O, to jest świetne też.
No ale taka piękna dziewczyna nie powinna być samotna, więc musimy to zmienić. Puścimy to gdzieś na, face, na fejsie. Jak masz na imię?
E, Oliwia.
Oliwia, okej. Oliwia z Bytomia.
No, Oliwia!
Albo Livia, może być Livia
Chodź,
Czekaj!
też.
chodź misiu Pysiu, musimy po resztę. No i mamy Kubę. Kuba, otwieraj, czytaj.
Samotność. dwadzieścia minut. Wyznaczony obszar. Obiekty wszystkie dostępne, filtry, akcesoria wszystkie dostępne.
Cały rynek do dyspozycji. Możesz dobrać dowolny obiektyw, dowolny filtr. Samotność. Masz jakieś skojarzenie od razu? Coś ci przychodzi do głowy?
No poza ewidentnymi, czyli człowiek otoczony jakimiś wielkimi przestrzeniami, sam jeden w miejscu jakimś, sam jeden zostawiony ze swoimi problemami, takie rzeczy. Obiektyw myślę, że coś dłuższego po to, żeby...
Wybieraj. Wybieraj, czuj się jak po prostu u siebie. Yy. Tu masz dwa osiem, tu masz cztery zero, tu masz setkę.
To jest setka?
To jest setka. To jest, ale to jest portret, nie? Wtedy.
Tak jest.
Tak? Kramik zamykam. Czas odpalam, bo chłopakom się kończą karty. dwadzieścia minut. Powodzenia.
No dobra, zobaczymy.
Ja idę na ciastko. Dobrze. To dział.
Dzień dobry. Przepraszam, czy mogę jednemu z panów zrobić portret? Zrobić zdjęcie?
Na dwa złote.
<laughs> e,
No, jedne piwo na pół wypijemy. Ja nie fotogeniczny.
ale właśnie o to chodzi. Pan, ma pan bardzo fajną, ciekawą, wyrazistą twarz.
Zdjąć czapkę, zdejmę czapkę.
Nie, z czapką może być jak najbardziej. Tylko wie pan co, ja chcę to zrobić na tle takiej otwartej przestrzeni rynku. Więc yy, najwygodniej byłoby dla mnie, jeśli by pan mógł przysiąść się na tą ławkę tam, tak na skraju. Dobra?
Dobra.
Dziękuję panu bardzo. Wie pan co? Tematem tego portretu jest samotność, więc chcę, żeby pan był jakby sam w otoczeniu pustego rynku prawie.
No, no, no. No, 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 dobra.
Więc jeśli może pan na przykład jeszcze w ten sposób podeprzeć się prawą, prawą ręką w ten sposób i popatrzeć się tam gdzieś tam w przestrzeń, nie na mnie, tylko tak zupełnie.
No dobra, tak.
Dziękuję panu bardzo, to, to wszystko. To są takie zdjęcia.
No.
Chodziło po prostu mi o takie zdjęcie, pan zupełnie w otoczeniu nikogo.
No, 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 no. Tak, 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 tak. No, wiem, rozumiem, wiem, o co chodzi.
Także dziękuję panu bardzo za udział, za pomoc.
No, nie ma za co.
Miłego dnia. Przepraszam bardzo. Kręcimy taki program fotograficzny. Jestem jednym z uczestników tego programu i potrzebuję statysty do, do pozowania do portretu, ale bez twarzy.
Nie, nie mamy, nie mamy naprawdę. Ja też szykuję. No, naprawdę nie mamy czasu.
Okej, dobra.
Proszę.
Okej, jasne. Przepraszam bardzo. Kręcimy taki program fotograficzny, w którym jestem uczestnikiem. Chciałem zapytać, czy może mi pan zapozować do portretu? Potrzebuję jednego człowieka po prostu, żeby był jakby w kompletnej pustce. Upatrzyłem sobie taki zaułek tutaj i chciałbym zrobić po prostu panu zdjęcie, jak pan patrzy w dal, zupełnie bez ludzi naokoło.
A nie, wie pan co, to nie, nie.
Nie?
Dziękuję. Nie, no nie ma czasu, ty, ty robotę teraz idziesz, no chodź.
No okej, no.
Nie, dzięki.
Nie ma sprawy. Dziękuję również. Przepraszam bardzo. Kręcimy...
Ojej, no to ale to chyba nie z naszymi twarzami.
No.
Ale nie, właśnie chodzi, o, chodzi mi o kogoś, kto będzie ujęty od tyłu zupełnie, siedząc sobie. To jest pusty, znaczy jest w pustym kadrze siedzi, więc, więc po prostu jeśli można, to
Rozumiem, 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 o co chodzi. Łukasz, siadaj. Dawaj, cię potrzymam.
troszeczkę w moją stronę jakby się pan obrócił, tak odrobinkę, no i teraz się proszę podeprzeć. A może pan się podeprzeć y, obiema rękami, coś w tym rodzaju, tylko że już teraz zupełnie tyłem. O, o, do, super, super. Bardzo fajnie. <laughs> Samotność wyszła idealnie, widzę.
Dobra. Dobra, myślę, że, że to wszystko. Mogę panu pokazać, jak to wygląda. Jak pan widzi, nie stanowi pan jakby, jakby tego głównego obiektu w kadrze.
Mhm. No tak, to ekstra, ekstra.
O to mi właśnie chodziło. To jest z bliższej, z bliższej perspektywy to chyba trochę gorzej wygląda. Bardziej mi się podoba takie ujęcie dalsze trochę.
Coś pan tam wybierze na pewno, co?
Tak, no jeden z tych. Mogę panu teraz podyktować ten adres, jeśli pan sobie życzy?
Jasne, a to, to było zaplanowane? Nawet nie wiem.
Nie, <laughs> nie za tych dziewczynek.
A nie wiem, sz- szkoda, szkoda wyrzucać.
Weź na bok, chłopie.
Może pan wyglądał tak samotnie, że po prostu się zlitowały.
Ale no dziękuję bardzo.
Ci godą, wszyscy tak zaczynali. Vin Diesel też tak zaczynał.
Ja nie wiem, ja, ja bym tutaj tak ładnie odłożył.
Panie! Bo wrośniesz w tą podłogę. Co taki... Polowałeś na coś?
Tak, dokładnie.
Słuchaj, no... Koniec akurat właśnie.
Jasne, nie ma problemu. <clears throat> To jest ostatni kadr, to była taka wolna strzelanka, ale...
Tak, tak.
No i ten gość, którego ustawiłem, żeby pozował jako człowiek samotny, wiesz, na uliczce zupełnie bez nikogo.
Wiesz co, mo może trzeba było sobie autoportret zrobić. Miałem wrażenie, że byłeś bardzo samotny.
Ten gość był tak samotny, że jakaś dziewczynka podeszła do niego i wręczyła mu kwiatki. Wtedy dziewczynka.
Wymyśliłeś tę historię.
Nie no, sama podeszła, sama od siebie, naprawdę.
Tak?
Gość, się, gość myślał, że to jest, że to było ustawione.
Może to był pato.
No i ten gość, którego tak y, ustawiłem celowo
Mhm.
jako myśliciela.
To co? To idziemy po Agnieszkę.
Tak jest.
Zobaczymy, jak Agnieszka sobie poradzi z zadaniem samotność. Już się nie może doczekać, już z nóżki na nóżkę widziałem. No dobrze. Ostatni uczestnik, czyli uczestniczka, Agnieszka, koperta z zadaniem. Chłopaki już, już są po. A wiem, że się nie możesz doczekać.
Temat zadania: samotność. Czas dwadzieścia minut, miejsce akcji, wyznaczony obszar. Obiekty wszystkie dostępne, filtry wszystkie dostępne, akcesoria wszystkie dostępne.
Tak jest. No nie mów, że trudny temat. Co wykombinujesz? Masz coś, jakiś pomysł?
Nie wiem.
Dobra. Na co się decydujesz? Jakim obiektywem będziesz walczyć?
Setką, jak zawsze.
Setką, czyli to jest normalne, można by powiedzieć Agnieszka Setka. Start. Powodzenia.
Dzięki. Hmm.
Dzień dobry. Ja jestem z takiego programu. Czy ja bym mogła zrobić pani zdjęcie z daleka? To będzie tylko pani sylwetka. Tak? Bardzo dziękuję. Bardzo mi pani pomogła. Dziękuję.
Po prostu nie wierzę. Nie wierzę w to, co widzę. Nie chcę ci robić wstydu przed milionami widzów, ale masz dwadzieścia sześć sekund jeszcze.
Już się z nimi widziałam.
Pokaż mi, co masz. Pokaż. Zatrzymaj.
Tak, mam jedną koncepcję, mam z liśćmi, których jest dużo, a później są liście samotne.
Tak. Tak. Podobało mi się.
No.
Bardzo.
Później mam panią, panią, która była bardzo samotna, siedziała tam długo i tak dalej, ale byłam do niej bardzo uprzejma, zgodziła się na zdjęcia.
Takie romantyczne, takie wiesz.
No tam parę jej cyknęłam. No i to są moje główne koncepcje.
Okej. Słuchajcie, zbieramy wszystkich, kończymy, bo wam się karty kończą.
To nie będzie najciekawszy moment.
Idę po nich. To jest cały nasz bagaż. Więcej nie mamy. Żartowałem. Zobaczcie, ile, ile rzeczy w ogóle musimy mieć ze sobą, żeby nakręcić dla was ten film. Ale na szczęście jesteśmy już po. Yy, fajnie było.
Bardzo.
Lubimy Bytom. Yy, ja jestem, jestem zaskoczony, wzruszony i zaskoczony, jak Bytom jest ładny. Yy, mówiono mi, że tu się wszystko wali, że musimy uważać, gdzie torby kładziemy, bo możemy się zapaść.
A to, a to nieprawda.
To jest nieprawda. E, chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć, to jest torebka Agnieszki, jakby ktoś pytał, w Krakowie kupiona w takim second handzie. E, bardzo dużo zapłaciła. E, słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy, że dotrwaliście. Najważniejsza rzecz, pod tym filmem na dole znajdziecie zdjęcia w temacie samotność. Trudny temat?
No, myślę, że nie Niełatwy.
O niebo łatwiejsze niż szczęście.
Jestem ciekaw, słuchajcie, kto sobie poradził najlepiej, waszym zdaniem. Zagłosujcie. Zagłosujcie i zdecydujcie, kto wygra, ten wygra. U nas nie ma nagród. Są nagrody? Są nagrody.
Sława.
Sława na mieście i w ogóle. No nie no, yy, będzie miło, jeżeli poświęcicie tą chwilkę i zdecydujecie. To jest jedno kliknięcie, dzięki temu wiemy, yy, co Wam się najbardziej podoba. Co jeszcze? No subskrybujcie, yy, zapiszcie się na subskrypcję naszych filmów, dzięki temu będziecie zawsze dostawać informacje o następnych odcinkach. Yy, a my widzimy się już za chwilę w następnym odcinku yy, z kolejnymi zaskakującymi, mam nadzieję, zaskakującymi tematami. Yy, też z taką ilością plecaków.
A może i większą.
Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa.
Na razie, cześć.
Żegnamy Bytom.